Dzień dobry, witam Was wszystkich. Nazywam się Monika Ptak-Korbacz i chciałam dzisiaj powiedzieć do Was kilka słów o pranie, o naszym stowarzyszeniu praktyków ajurwedy. W zasadzie prana jest wszędzie, jest tutaj, jest dookoła nas, jest w całym wszechświecie, jest we mnie, jest w Tobie i daje energię do działania, daje siłę, daje motywację, pozwala funkcjonować w ramach jednego organizmu, ale też wspomaga dzielenie się pasją z innymi. Moją pasją jest ajurweda i całe bogactwo, jakie ajurweda daje do tego, aby pomagać innym ludziom. Na szczęście tę, tą pasję dzieli bardzo wiele osób i wspólnie postanowiłyśmy pomagać innym ludziom w znajdowaniu drogi, w znajdowaniu harmonii i równowagi w ramach naszego stowarzyszenia. Założyłyśmy to stowarzyszenie, kierując się taką ideą pomagania innym, innym ludziom w znalezieniu właśnie tej harmonii. Energię prana, jesień i energię wata, która w tym momencie dominuje w przestrzeni, charakteryzuje zmienność i dynamika. My, jako członkinie stowarzyszenia, jesteśmy bardzo różne. Tak naprawdę każda z nas ma swoje doświadczenia, każda z nas ma swoją energię, każda z nas ma jakieś przeżycia, które wkomponuje w działania stowarzyszenia. Każda z nas, jeśli chodzi o ajurwedę, również ma swoje pole, w którym tak naprawdę odnajduje się najlepiej. I dzięki temu, że jesteśmy tak różnorodne, potrafimy włożyć całe jakby serce, skomponować pięknie tą ajurwedę w taką jedną całość i przekazać tą całość wszystkim pasjonatom ajurwedy i tym, którzy chcą skorzystać z jej mądrości. To wszystko, całe nasze doświadczenie spaja właśnie energia prana, która jakby nasyca to wszystko swoją mocą. Jako grupa pasjonatek holistycznego podejścia do zdrowia chcemy zaszczepiać w ludziach taką chęć profilaktyki zdrowotnej. Wyznaczyłyśmy sobie daleko idącą w przyszłość wizję. Chciałybyśmy, aby każdy z nas, jako ludzie Zachodu, miał dostęp do wiedzy ajurwedyjskiej, która niesie ze sobą profilaktykę przede wszystkim zdrowotną, ale też sposób na zachowanie równowagi w trzech aspektach: fizycznym, duchowym i emocjonalnym, jako właśnie tą podstawę dobrego zdrowia i szczęśliwego życia. Żeby to udało się zrealizować, Chcemy przede wszystkim wyjść do, do społeczeństwa, prowadząc różnego rodzaju wykłady, prelekcje, webinary czy innego typu wykłady, również prowadząc działalność publicystyczną, aby każdy z nas miał dostęp do tak wspaniałej profilaktyki prozdrowotnej, jaką niesie ze sobą Ajurweda. Chciałyśmy zaszczepić tak naprawdę w każdym taką ideę miłości do natury i do siebie samego. Wiemy, jak trudne jest dotarcie do społeczeństwa, szczególnie w przypadku, kiedy spotykamy się bardzo często z taką chęcią wszystkiego udowadniania w sposób naukowy. Chcemy potwierdzić, że Ajurweda jest przebadana naukowo. W naszej wizji chciałybyśmy, aby Ajurweda została uznana jako forma oficjalna, uznawana w Polsce jako jedna z form alternatywnych w opiece zdrowotnej. Żeby tego dokonać, musi nas być więcej. Chciałabym zaprosić wszystkich pasjonatów Ajurwedy, wszystkich praktyków Ajurwedy do działalności w naszym stowarzyszeniu, żeby pomagać nam w, pro-, w propagowaniu Ajurwedy jako holistycznego podejścia do zdrowia.